Lego jest ogólnie fajne. Ma dużo ładnych zestawów, popatrzcie tylko na to cudeńko. Lub spójrzcie na to arcydzieło, to jest piękne. Ale czasami tworzą na przykład to, co to jest. Więc dzisiaj pogadamy sobie o tego typu najbrzydszych zestawach Lego.
This is disgusting. This is awful in every way. If I could kill it, I would.
Zacznijmy od dosyć śmiesznego zestawu. Naprawdę, że tak powiem, komicznego. Jest to trójkołowiec Spidermana. Pomijając sens tego, że Spiderman by złapać kryminalistę używa takiego trójkołowca, to i tak ten pojazd jest brzydki. Ma dziwne proporcje, wielkie wyrzutnie strzałek i poza tym ma tak naprawdę cztery koła, więc to nie trójkołowiec i Lego nas oszukało. Teraz przejdźmy do Lego Chima, jednej moim zdaniem z najciekawszych serii Lego. To jest machina Bladwika. Po tych trzech ogromnych kołach jestem pewny, że nie zgadniecie, jaką zestaw ma funkcję. Otóż zmienia się on z mecha w taki pojazd. No i mimo, że szanuję pomysł, to wykonanie jest okropne. To jest bardzo otyły, brzydki miś i jako motor też nie wygląda dobrze. Fajny pomysł nie oznacza od razu dobrego produktu. Ten królik z lat dziewięćdziesiątych to jeden z najgorszych polibagów. Jest creepy. No wygląda niepokojąco, nie chciałbym, by na półce w pokoju się na mnie patrzył, gdy śpię. Przypomina mi FNAFa, może dlatego jest straszny. A jak mowa o polibagach, to jest taki, co przedstawia bramkę piłkarską. Jak widzicie, Lego się bardzo postarało przy nim. Okej, mówiłem, że królik był straszny, ale zwracam mu honor, bo ta żyrafa. O mój Boże, to jest niepokojące. Paskudnymi moim zdaniem z wyglądu zestawami, które nie przypominają zbytnio duńskich klocków, jest podseria z Lego Sports z hokeja. Okej, mają fajne funkcje z poruszaniem kijami poprzez głowy, ale ich wygląd jest słaby. Hokeiści mają naprawdę nietypowy jak na Lego design, no i po prostu nie wyszło to dobrze. Teraz przejdźmy do dziwnej kategorii zestawów ze Star Wars. Mowa tu o modelach z Gwiezdnych Wojen, ale w stylu Lego Technic. Nie wiem szczerze, kto na to wpadł, bo C trzy P O i R dwa D dwa są okropni. I takie A T A T też pozostawię bez komentarza. Lego Time Cruisers to była seria pełna nietypowych i dziwnych zestawów, ale ten pojazd jest chyba ze wszystkich najbrzydszy. Wygląda jak zlepek losowych klocków i ciężko uwierzyć, że to oficjalny produkt od Lego. Nie wiem jak wam, ale mi się kompletnie nie podobają te dziwne figurki z Marvela. Ze Star Wars w sumie też. Nie wiem, ten Hulk, Joker. Dla mnie Lego powinno robić normalne zestawy, a nie takie coś. No i oczywiście Mech Jaya cztery plus. No ogólnie to, e, to nie jest zbyt ładny zestaw, ale i tak jest ładniejszy niż to coś.